Katalpa. Ładne drzewko. Zobaczcie, jakie liście ogromne. Jakieś dwadzieścia pięć do trzydziestu centymetrów szerokości. A dlaczego takie duże liście w takiej katalpie, takie nienaturalne? A dlatego, że ta katalpa miała gdzieś tak dwa metry wysokości, ale niestety ją wymroziło. I puściła taki pęd od ziemi. System korzeniowy jest już silny, zbudowany, także i liście takie ogromniaste. Ma swój urok. O, jedzie sobie kosiarka. Ostatnio przez kilka dni nie jeździła, także trawa znowu taka nijaka trochę. Podejdziemy do innej katalpy teraz, innej odmiany. To jest katalpa fioletowa. No i jak była mniejsza, to te liście takie były takie bardziej wybarwi-, wybarwione na fioletowo, a potem się robią takie zielone, taka ciemna zieleń dosyć w porównaniu do zwykłej katalpy. Niestety myślałem, że te liście będą cały czas fioletowe, a one tylko tak na początku, jak są młode. A tu jest katalpa, zbliżam się do takiej zwykłej katalpy po prostu. Posadziłem ją w takim honorowym miejscu na środku. Może dożyje kiedyś, jak będzie takie ogromne drzewo. Zobaczymy. Na razie ma takie liście ładne, przepiękne, są takie jasna zieleń. Super to wygląda. Ten kolor taki wiosenny. Młode liście znowu wpadają trochę w taki kolor żółtawy. Spore są te liście. Kwitnie co roku, ale w tym roku nie zakwitła. Chyba ze względu na te mrozy, bo było bardzo ciepło, potem przyszły duże mrozy i to chyba, mm, to chyba się wkurzyła tutaj na ten klimat. No i teraz taka ciekawostka, jak rozmnożyć taką katalpę wegetatywnie. A więc tak, odłamałem takie króciutkie gałązki, to są takie odnóżki, takie z boku wychodziły, gdzieś sporo poniżej korony, których nie chciałem, żeby tam takie gałęzie wyrosły, i wstawiłem tylko do wody, zwykłej wody do słoika i zobaczcie, takie korzonki już niektóre. Jak widać, że one są takie nieduże, nie wiem, dwadzieścia centymetrów i już takie korzoneczki. Gdzieś dwa tygodnie postało w takim słoiku w cieniu, w cieniu, głównie w cieniu. Wieczorem troszeczkę słońca załapywało. No i zaraz to do ziemi wrzucimy. O, tu jakiś taki kikut jeszcze nie ma, nie ma korzonków. Damy mu szansę, to jakiś taki mały to już do ziemi pójdzie. E, takie, co z tym? Wybieram te, które mają największe korzonki. Kilka sztuk. Posadzę do doniczek jakichś takich malutkich. Zaraz tutaj przyniosę. Spróbujemy prosto w kompost to wrzucić. Tam mam taką fajną ziemię z kompostownika. Tak mi się wydaje, że fajna.
No i dobra, teraz trochę wody podlać, wiadomo. Niech sobie stoi, niech rośnie. A jak wyglądają takie katalpy po kilku dniach? A tak o, przyjęły się. Po czym poznać, że się przyjęły? O, to muszę jakoś tu, zaraz ją tu jakoś czymś przywiążę, żeby się prostowała. Wyprostuje się spokojnie, ale wiatr wieje dzisiaj. No, zobaczcie, jeszcze pomidory mam w takich sadzoneczkach, takie malutkie. Czekają na szklarnię. Spróbuję je na zimę do szklarni wsadzić. Oj, co ja tu posadziłem? Miechunka peruwiańska. W Polsce rośnie. Owoce jadłem. Niespecjalnie ma jakieś wymagania, wystarczy tylko y, wcześniej sadzonki zrobić, gdzieś w lutym. Musi troszeczkę podrosnąć, a potem do ziemi i będą miechunki w Polsce. Bez problemu. Jakieś sadzoneczki małe, coś tam, co tam, paulownia, deszcz zaczyna padać. A, trzeba się chować. No i dobra, jak to wygląda? Tak wygląda, że małe liście puszcza. Przyjęło się. Tutaj takie malutkie. O, tu może lepiej widać takie coś. Ja wiem, że to tam nie jest urokliwe, ale, ale, ale się przyjęło. I wiecie co? <laughs> Chyba muszę spadać już, no bo pogoda nie rozpieszcza. Ale jest pewien plus takiej pogody. Komarów nie ma. Dobra, spadam. Na razie, na razie.